Czas na pobudkę w miejscowości Togana. Wcześnie rano rozpoczynam swoją wyprawę na górę Kapaz. Noc bardzo komfortowa. 7 rano już czekam na swoją ładę, która ma mnie zawieźć pod górę. Dzwoniłem do pana, nie zrozumiałem nic, co mi powiedział, natomiast wydaje mi się, że mam czekać tutaj. Zobaczymy. Z minimalnym opóźnieniem, ale doczekałem się goszkara, mojego kierowcy, który zawiózł mnie na początek szlaku góry Kapaz. Pierwsze kilometry dwugodzinnej trasy prowadzą nas przez pobliskie wioski wyasfaltowaną trasą, jednak niedługo potem wjeżdżamy na bezdroża i z każdym kilometrem droga staje się bardziej offroadowa. Niezawodne są te maszyny, naprawdę niesamowite. Udało się. Dojechałem na start szlaku. W zasadzie nie szlaku, bo ścieżka jest tutaj tylko fragmentami. Natomiast widoki są niesamowite. Trochę mnie to kosztowało energii, żeby się tutaj dostać. Natomiast jak widzieliście, droga była bardzo z przygodami. Taki kompletny offroad. O tej porze roku jest jeszcze dużo błota, dlatego bardzo ciężko się tutaj przedostać. I co? Wchodzę. Za mną mój kierowca. Nie wiem, czy chce iść na górę, ale chyba będzie próbować. Zobaczymy. Na razie idzie dość żwawo, jak na swoją posturę. Bardzo podoba mi się ten znak. Szczególnie, że jest autentycznie kompletnie pośrodku <laughs> niczego, więc do tego znaku powinien być inny znak.
Wczoraj dostałem informację, że droga jest nieprzejezdna i nie da się przejechać. Później podjechałem tutaj w okolice turystycznego jeziora i się zakolegowałem z lokalnym policjantem, który załatwił mi transport pod samą górę. Rzeczywiście droga jest bardzo błotna i kilka razy ściskało mnie w żołądku. Natomiast udało się i szczerze mówiąc warto, bo widoki są no nie z tej planety. Póki co bez jakichś trudniejszych technicznych wspinaczek. Można porównać to do zwykłych szlaków tatrzańskich. Żadnych łańcuchów, <laughs> zresztą nie spodziewałbym się ich w tym miejscu. Muszę też przyznać, że mam dużo szczęścia do pogody. Chociaż w sumie to bardziej rozsądek, bo spojrzałem na prognozę pogody. Jutro mają być burze. Dzisiaj był ostatni dzień słońca, dlatego tak bardzo mi się spieszyło, żeby tutaj się dostać. No ale mówię, widoki oddają wszystko. No i widać szczyt Kapaz. <laughs> Mój kierowca ze mną szedł 140 kilo, 34 lata, papieroski, wódeczka, szedł równo. Dotarłem na górę. Ponad 3000 metrów jest na nieziemsko. Zaraz zobaczycie, jak tam sobie stoję, czy wiszę. Coś niesamowitego, naprawdę. Nie jest tutaj łatwo trafić, bo nie ma żadnych informacji w internecie, więc na pewno uzupełnię te braki. Podrzucę kilka tipów.
Pozwólcie, że ja tutaj sobie jeszcze chwilę posiedzę i pokontempluję, a wy, jeśli chcielibyście być na bieżąco z tym, co robię i gdzie aktualnie jestem, zapraszam na swój Instagram Jandrzeusz. Wrzucam dużo podróżniczych inspiracji. Wracajmy jednak do szczytu.
Tam widok na Kaukaz, tu widok na granicę Górnego Karabachu. Tam za tą skałą widać dwa magiczne jeziorka. No, urywa. Jak to się mówi, urywa 4 litery.
Hey.
Aj, można by tam siedzieć i podziwiać te widoki godzinami, jednak czas schodzić, bo przed nami jeszcze wiele azorskich przygód.
Zeszliśmy z samej góry i co? Mój kierowca doszedł na sam szczyt. Zajęło nam to 2 godziny, natomiast grupa, która jest tutaj gdzieś za mną, mówi, że im zajęło to 3,5 godziny. W dół my schodziliśmy godzinkę, oni schodzili półtorej, dwie, więc tyle trzeba liczyć sobie na takie wejście.
Tym samym kończy się moja przygoda z górą Kapaz. Jeszcze tylko szybka podmiana opony, która pękła podczas offroadu i ruszamy na dół. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zapraszam na kolejne oraz na swojego Instagrama. Do zobaczenia na szlaku.